Cześć, tutaj Jacek z Fundacji U A Future. Aktualnie jesteśmy na powrocie z naszej misji na Donbas, tak zwanym naszym Donbas Expressem, bo to było naprawdę ekspresowe tempo, jak na kilka dni jazdy. I chciałbym tutaj powiedzieć o jednej rzeczy, która, o której się dość mocno zapomina ostatnimi czasami, z racji tego, że mimo problemów nalotów lotniczych, szachedów, jak i zamkniętych miast z tego powodu, to na blokpostach, czy to policyjnych, czy wojskowych, gdzie był permanentny zakaz poruszania się po mieście, a my po prostu musieliśmy dojechać na naszą kwaterę, to tutaj policjanci czy wojskowi na słowo Polska puszczali dalej i widać nawet tam przy linii frontu lub w miastach stricte frontowych, nawet mimo tego, że są jakieś tam perturbacje związane z brakiem możliwości gdzieś dojazdu, to wszyscy, jeżeli widzą Polaków, którzy dostarczają pomoc, to są mega mili, pomocni, sami tutaj proszą, aby e, czy mogą asystować, czy w czymś pomóc, czy trzeba, nawet, na, nawet głupi przykład e, samochodu w centralnej Ukrainie, gdzie nasza T cztery dostała dość mocno no po zębach pod kątem stanu ukraińskich dróg, pogięte felgi, et cetera, to żołnierze ukraińscy, żeby bezpiecznie dojechać do domu, sami na własny koszt przeprowadzili przegląd, jak i naprawę opon, felg, no poprostowali felgi, sprawdzili, czy też wszystko z silnikiem jest ok. Więc e, takie małe gesty, mm, dostarczając tam pomoc, jeżdżąc, generują naprawdę mega pozytywny wydźwięk i wiadomo, główna polityka toczy się nad nami. E, są pewne niesnaski, są protesty na granicach, ale e, człowiek człowiekowi, czy to Polak Ukraińcowi, czy Ukrainiec e, Polakowi tam na miejscu, jest mega życzliwy, ma to bardzo duży e, ładunek emocjonalny i ten kapitał przyjaźni między zwykłymi e, ludźmi, czy to narodu ukraińskiego i polskiego dalej jest wielki i widać, że ten e, kapitał nie zostanie zaprzepaszczony na przyszłość, więc jest to dobry znak. I chciałbym tutaj też e, pozdrowić wszystkich wspierających, którzy dołożyli swoją cegiełkę dzięki Aryo na dostarczenie ósmemu Pułku Sił Specjalnych dronów, jak i innych no, potrzebnych rzeczy. Za niedługo będziemy mieli od nich pewne rzeczy na licytację, więc trafią do, przez Aryo na Twitterze do licytacji. Podamy też linki do Allegro Charytatywnie. I tutaj w imieniu swoim, jak i e, chłopaków z NAFO, mm, Fundacji Przyszłość dla Ukrainy, chciałbym wszystkim podziękować, że to głównie dzięki Wam i Waszemu dobremu sercu my dalej możemy tam jeździć, e, nieść pomoc, jak i promyk takiej nadziei, że ci ludzie tam na froncie, e, żołnierze ukraińscy widzą, że w Europie dalej ktoś o nich myśli i potrafi do nich dojechać i przekazać im pomoc. Więc jeszcze raz dzięki wielkie, powodze- Zachęcam do dalszego wsparcia, do obserwowania nas i do usłyszenia.